Dzień dobry. 8 sierpnia roku pamiętnego 25. 8 rano. Spójrzcie tutaj. Może ktoś powiedzieć, że to jest normalny stan chmur. A ja twierdzę, bo widzę w przestrzeni na horyzoncie, jak latają chemicznie, rozpylając te swoje syfilisy tu. Tu na tej przeskoczni takiej, widzicie to? Między drzewami, tutaj widzicie? Jeszcze dosłownie przed minutą widziałem, jak tam się krzyżowały. To idzie zobaczyć. I latają tutaj u góry, rozpylają nad tymi powłokami. Biała, biała taka szać się robi, że nie ma już błękitu już nawet między tymi niby chmurami, tylko taki syfilis widzimy. Tam już oni pompują, dopompowują. To są bandyci skończeni. Skończeni bandyci. To są właśnie oprawcy ludzkości i tego świata ziemskiego. Oni na nas wrzucają winę, że my tutaj zasraliśmy całą ziemię, wszystko jest wyżarte. To oni do tego doprowadzają, że tak się dzieje. Jeżeli cokolwiek się dzieje. Zobaczcie. I tak, o, to jest lato. To jest już dawno koniec lata, bo już to jest całymi, całymi tygodniami takie coś się dzieje. Całymi tygodniami takie coś się dzieje i takie są formacje chmur. Może się trochę rozejdzie, ale już będzie biało. Wczoraj dali takiego koksu. Wczoraj dali takiego koksu, powtarzam. Już nie chce mi się nawet patrzeć, kręcić to czy tak dalej. Zobaczcie tam w przestrzeni, jakie są pionowe takie baty. Tu w tej przestrzeni, o zobaczcie. Tu widzicie to? Patrzcie. Takie baty na lewą stronę od dołu, albo z góry na dół. I oni to właśnie tworzą. I oni ten cały syf tworzą. I wczoraj tak dali koksu, że byłem po prostu no, aż zafascynowany, jak można być tak skrupulatnym i tak pilnym. No jeden za drugim leciał, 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 leciał. No zrobili taką smołę, zrobili białą. W paski to wszystko było, w poprzeczne paski. Także widzimy, o co chodzi, widzimy, o co chodzi. Chodzi o to, żebyśmy tutaj długo nie pociągli, bo to już jest wyrok na nas dany przez oprawców tego świata. Kto nad nimi stoi, jacy inni oprawcy stoją, stoją na pewno jacyś, żebyśmy się za bardzo po prostu nie przyzwyczaili tutaj do tej ziemskiej struktury. No i będą nas wykańczać.
Dobra, wszystko na ten temat. O, leci tutaj na oprysk. Tu jest właśnie korytarz, tu jest właśnie korytarz przelotu tutaj właśnie, jak oni tutaj potem latają, tutaj gdzieś na przestrzeni około 200 kilometrów. Zobaczcie tutaj. Leci szmaciarz. Leci szmaciarz. Przed chwilą tu też, przed tym jak zacząłem ten, gdzie on jest? Przed tym, o, widzicie? I tutaj, tu nie ma żadnego toru przelotu. Mam go. Nie ma żadnego normalnego toru przelotu gdzieś jakiegoś międzypaństwowego czy cokolwiek. Tylko tutaj przylatują do rozpylania. Tu rozpylankę robią. No i wszystko na ten temat. Dobra, ręka mi się wachluje. O, zobaczyliśmy. To za jakieś 5 minut znowu poleci następny. Dobra, na razie. Trzymajcie się. Puśćcie swoje filmy, może będziecie coś mieli ciekawszego. Nara.